No ale że tak dużo nowości wyjdzie do Brawl Stars i to w tak szybkim czasie, to się nie spodziewałem, więc ja popijam herbatkę i lecimy z kolejnym odcineczkiem z Brawl Newsów na moim kanale. Zanim go rozpoczniemy, przypominam, że dzisiaj macie ostatni dzień, żeby wziąć udział w rozdaniu na osiemdziesiąt gemików. Za nie możecie sobie na przykład kupić tego oto skina, ale też jakieś inne skinki, bo dokładniej to wygrywacie kartę Google Play lub PaySafe Carda, zależy co sobie wybierzecie i za to możecie doładować sobie na przykład gemy do Brawl Stars. Przypominam, że trzeba zostawić łapeczkę w górę pod odcineczkiem, no i oprócz tego subskrybować mój kanał, jeśli chcecie zgarnąć właśnie te osiemdziesiąt gemików. Więcej szczegółów macie w poprzednim odcinku na kanale Torii odnośnie tego rozdania i też jutro na kanale Torii w nowym odcinku właśnie będą wyniki tego oto pięknego giveawaya dla was. Ale bez zamulania, bo jest dzisiaj o czym mówić. Odcineczek ten zaczynamy sobie od wbicia w aktualności i jak widzicie, mamy tutaj nowy event. I to naprawdę bardzo mocny walentynkowy event. Twórcy Brawl Stars na swoim oficjalnym Twitterze i nie tylko, na wszystkich social mediach poinformowali nas wczoraj o tym, że rozpoczynamy walentynki. Trochę wcześniej, bo walentynki są czternastego, ale twórcy rozpoczynają je już właśnie od wczoraj i będą trwały do bodajże nawet dwudziestego lutego. Naprawdę mocny event wleciał do gierki, zresztą na pewno już wiecie. Jest w nim do zdobycia darmowy skinek do Dynamike'a. Miałem przeczucie, że on będzie za darmo, mówiłem wam to już tydzień temu i jak widzicie, sprawdziło się. Z tym, że trzeba zrobić jedną ważną rzecz, żeby móc go otrzymać i odebrać, no bo jak tego nie zrobicie, to niestety on wam przepadnie, więc oglądajcie do końca, żeby wiedzieć, o co chodzi. Odnośnie tego eventu, zrobimy sobie teraz pierwsze głosowanie, bo ja go jeszcze nie robiłem. Napiszcie w komentarzu, na kogo wy głosowaliście, czy na Jackie, czy na Charlie. Ehm, to postaram się przypiąć serducho kilku osobom i generalnie no ja głosuję na Charlie, bardziej mi pasuje do Bo, bo w tym całym evencie chodzi o to, żeby co dwa dni głosować i wybierać jedną z dwóch postaci, które pocałują pod sam koniec Bo. No i generalnie Bo czeka na całusa, jak widzicie jest tutaj. No i my musimy mu wybrać najlepszego zadymiarza. Mi się wydaje, że tym zadymiarzem będzie jakiś chłop, bo tutaj są też chłopy jako zadymiarze i ludzie dla beki będą chcieli pewnie wziąć chłopa, żeby wiecie, było chłop z chłopem się pocałuje, nie? E, więc będzie pewnie albo Bo, który pocałuje się z Mortisem, albo Bo, który pocałuje się z Rico, em, może jeszcze Angelo, no wiecie, wydaje mi się, że któraś z tych postaci. A propos tego eventu mamy tutaj rozpisane kilka naprawdę ciekawych rzeczy z nim związanych. Twórcy Brawl Stars sami nazywają to wydarzenie jako najdziwniejsze. W każdym z głosowań wspólnymi siłami wypełniamy pulę nagród, która zostanie odblokowana dziewiętnastego lutego po zakończeniu wydarzenia. Ale to nie wszystko, jeśli cała społeczność osiągnie określoną liczbę głosów, nagrody za to głosowanie zostaną podwojone, przy każdym głosowaniu wyświetlony będzie jej określony cel. Czyli jak chcemy zdobyć więcej nagród i żeby były to mocniejsze nagrody, to wszyscy musimy głosować. Jak macie jakiegoś kumpla, który wiecie, że ma zainstalowane Brawl Stars, a nie głosował, powiedzcie mu, żeby zagłosował. Im więcej głosów, tym lepsze nagrody. Nowe głosowanie będzie miało miejsce co dwa dni, a w międzyczasie odbywać będą się bonusowe wydarzenia, takie jak podwójne P D M, mistrzowskie szaleństwo czy podwójne codzienne dropy Star. Ostatniego dnia wydarzenia głosować będzie można na finalistów, a cała społeczność będzie musiała wybrać, kto otrzyma zaszczyt namiętnego całusa od Bo. Jak widzicie, tak prezentuje się cały harmonogram. Pierwszy całus już był tutaj wybierany, kto kogo. No i raczej tutaj wygra Charlie, chociaż no nie wiadomo. Dzisiaj odblokuje nam się podwójne P D M, więc będziemy mogli sobie szybciej wbijać karnecik, to jest naprawdę spoko.
Em, Następnie, jak widzicie, będziemy głosować pomiędzy Lolą a Mandy, e, więc no już możecie się zastanowić, na kogo zagłosujecie. E, Później mamy, o, pięćdziesiąt procent szybszego wbijania masterowania, więc to się na pewno przyda. E, W kolejny dzień będzie głosowanie pomiędzy Angelo a Amber i oczywiście w te dni, kiedy są głosowania, dostajemy też darmowe prezenty. O tym, jakie to będą, powiem wam zaraz. Następnie mamy podwójny star dropik, w sumie to podwójne star dropy za wygrywanie. Kolejny dzień, <laughs> bardzo mocny pojedynek Piper kontra Rico. Em, Następnie sto procent masterowania, czyli naprawdę mega szybko będzie to masterowanie się wbijało. Em, No i później mamy jeszcze, jak widzicie, Mortisa i Melody. Em, I to będzie ostatnie głosowanko. Łącznie, jak widzicie, mamy pięć nagród i one są jeszcze zablokowane, żadnej nie odblokowaliśmy. Em, No i sytuacja wygląda tak, że będziemy je odblokowywać, jak będziemy mieli więcej głosów. Na razie jest oddanych tyle tych głosów, jak widzicie. Em, Potrzebujemy więcej. Nie wiem, jaka dokładna liczba, zaraz wam powiem. A nie, poczekajcie, to jest ta liczba, którą musimy wbić, więc bez problemu nam się to już udało zrobić i będziemy mieli podwojone prezenty. Ale ważne jest to, że wszystkie te nagrody otrzymamy dopiero dwudziestego lutego. Nawet jak teraz jakąś odblokujemy, to nam się tutaj pokaże, ale odebrać ją będziemy mieli dwudziestego lutego. Jeśli chodzi o wszystkie prezenty, które są do zdobycia, no to w pierwszy dzień, y, otrzymamy trzy prezenty, ale jeśli będzie dużo głosowań, to otrzymamy aż sześć prezentów do otworzenia, co jest naprawdę spoko. Ym, następnie w trzeci dzień otrzymamy pięćset monet lub tysiąc monet, jak będzie więcej głosów, więc no tysiaczka monet fajnie by było przygarnąć. Ym, no przy trzecim głosowaniu będzie dwa tysiące pięćset błyskotek lub romantyczny Dynamike, ym, no i dwa tysiące pięćset błyskotek, więc jak widzicie, warto tutaj sobie wzmocnić na tego skinka. Ten piąty dzień głosowania będzie najważniejszy, bo jeśli podwoimy to głosowanie i tych głosowań będzie dużo, to wtedy dostaniemy mega kozackiego skinka za darmo. Wiecie o tym, że ten skin Dynamike'a jest naprawdę kozacki. Em, No i mordeczki, głupio by było stracić szansę, stracić sytuację, e, żeby otrzymać takiego oto skina za darmo, więc wszyscy musimy teraz się spiąć, wszyscy musimy to zrobić. No i ten Dynamike'czek musi być nasz, nie ma, że nie. Ale przy kolejnym głosowaniu otrzymamy dziesięć star dropów losowych lub dwadzieścia, jak podwoimy po prostu te głosowanie. E, więc, e, no tutaj kolejna mega mocna nagroda. A za dziewiąty dzień głosowania będzie jeden star drop z hiperdoładowaniem lub jak podwoimy, to będą dwa star dropy hiper, e, z gwarancją właśnie hiperdoładowania. Naprawdę trzeba tutaj aktywnie w tym evencie głosować, to jest podstawa. W dzień dziesiąty będziemy jeszcze mieli ostateczne głosowanie między finałami i nie wiem, czy wtedy nie będzie jakiejś jednej dodatkowej nagrody. Do tego twórcy przywrócą też wszystkie tryby dwa na dwa na cały czas trwania tego wydarzenia, więc fajnie, że one wracają, bo no te tryby dwa na dwa naprawdę były spoko. Tu macie jeszcze raz pokazanych wszystkich uczestników. Napiszcie teraz w komentarzu, jak myślicie, kto pocałuje Bo, kto będzie zwycięzcą. Ja tak jak mówiłem, myślę, że albo Angelo, albo Mortis, albo Rico, któryś raczej z chłopów. Ale to jeszcze nie koniec. Tym razem twórcy zrobili nam też taki specjalny konkursik, o tym trochę więcej wam mówiłem na wczorajszym shortcie, gdzie razem ze swoją drugą połówką lub po prostu z kumplem macie szansę wygrać milion gemów i wspólnie się nimi podzielić. Na przykład, że ty bierzesz dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy gemików, a twój kumpel bierze tysiąc. Aby dołączyć do rozdania, wystarczy opublikować walentynkę do swojej drugiej zadymiarskiej połówki. Możecie to zrobić na jakiejkolwiek platformie społecznościowej, czy to na YouTubie, czy to na Twitterze, czy TikToku, gdzie tylko chcecie. Nie zapomnijcie tylko użyć hashtagów. Hashtag BrawlAndTeens oraz hashtag BrawlStars. Ostatniego dnia wydarzenia twórcy wybiorą piątkę zwycięzców, którzy podzielą się swoją wygraną ze swoją drugą połówką. Wydarzenie zakończy się dziewiętnastego lutego, nie dwudziestego, tam wcześniej wam źle powiedziałem, więc dziewiętnastego lutego już te darmowe prezenty będą do odebrania. Szczerze mi się ten event bardzo podoba, wiedziałem, że będzie jakiś event społecznościowy, mówiłem wam o tym na odcinkach już dużo wcześniej, ale nie spodziewałem się, że aż taki fajny będzie. Mega fajnie, mega kreatywnie to twórcy Brawl Stars wymyślili, ale dobra, lecimy dalej. Choosing Network, czyli mega dobry ziomek z Twittera, wyczaił jedną mega ważną rzecz w tym filmiku właśnie z tego eventu, który twórcy wrzucili. Coś tutaj było ukrywane. W najnowszym nagraniu wideo z wydarzenia społecznościowego możemy zobaczyć, jak Amber bardzo szybko odzyskuje swoją amunicję. Możliwe, że jeden z jej gadżetów zostanie przerobiony w nadchodzącej aktualizacji, co o tym myślicie? I tu macie nagranie tego, ja wam pokażę od początku. O, patrzcie teraz, patrzcie, jak ona szybko przeładowywuje. Widzicie, nagle to jej H P tego przeładowywania poszło w górę mega, mega szybko. Więc sam jestem bardzo ciekawy, o co tutaj chodzi. Normalnie Amberka nie ma żadnego takiego gadżetu, żeby aż tak szybko jej przeładowywało cały ten atak, więc to może być coś nowego. Tylko pytanie teraz co? Może jakieś te czerwone hiperdoładowania, o których mówiłem wam wcześniej. No na pewno Amberkę czekają bardzo, ale to bardzo duże zmiany. I propos tego ziomeczka Choosing Network, on przygotował też porównanie em, tych nowych kart bitewnych i starych kart bitewnych w rankedach. No bo jak wiecie, wejdą nowe, które tak się będą prezentowały i są bardzo ładne. Nawet mamy tą nową zieloną, ale tak wyglądały te starsze. No i rzeczywiście jak sobie patrzymy i na te, i na te, no to trzeba przyznać, że te nowe są o wiele lepsze i twórcy zrobili fajną zmianę, już się nie mogę doczekać, jak one wejdą. No i powiem wam, że no te, te są takie puste, te stare, nie? Nic tutaj takiego specjalnego nie mają, a te nowe, no postarali się twórcy Brawl Stars, więc zmianka tutaj widać, że jak najbardziej na plus. W pewnym momencie tego filmiku walentynkowego od twórców Brawl Stars widzieliśmy bardzo ciekawą scenkę, którą chcę wam pokazać, tylko przewinę. O, teraz wam zatrzymałem, w samej końcówce był taki oto fragment, e, gdzie widzieliśmy różne kolorki specjalnych takich inkubatorów. Ja wiem, że to się kojarzy z takim jednym serialem, czytałem komentarze na Twitterze, o co z tym chodzi i jedno nawiązanie jest bardzo dziwne, ale jest też drugie nawiązanie, które ma wielki sens i wyświetlam wam tutaj takiego oto screena z Twittera, gdzie ktoś porównał to do pewnej bajki. W głowie się nie mieści, może oglądaliście kiedyś, nawet na tym byłem w kinie na jednej części. I zobaczcie, że nawet wszystkie kolorki się zgadzają. Jest niebieski, jest żółty, jest czerwony, jest fioletowy, jest zielony i każda postać z tej bajki w głowie się nie mieści miała jeden z tych kolorków. Oczywiście, no postacie, które stoją w tle y, tutaj w zadymiarze, no to, to ewidentnie są postacie z Brawl Stars, a nie z tej bajki w głowie się nie mieści, ale już same kolorki, sama ta kolorystyka może wskazywać, że kurczę, taka współpraca byłaby naprawdę ciekawa i jest na nią potencjał. Yy, oczywiście musimy teraz spekulować o tych współpracach, bo już w kwietniu, czyli jeszcze nie w tym Brawl Talku, ale w kolejnym będziemy mieli jakąś nową współpracę, nie wiadomo jeszcze z kim i sam ich wam daję bardzo, ale to bardzo dużo, aczkolwiek no yy, jakaś myślę, że naprawdę się sprawdzi. A w tym odcinku to już na tyle, takie szybkie newsiki, widzimy się dzisiaj na live'iku wieczorkiem, najprawdopodobniej koło pewnie dwudziestej. Do zobaczonka, piona.